Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szymon, a Wy oglądacie Nianie. Moi drodzy, ja na dzisiaj nie mam kompletnie żadnych ogłoszeń, także myślę, że od razu przejdziemy do materiału. Chociaż zanim do tego przejdziemy, standardowo chciałbym poprosić stałych bywalców o ten kredyt zaufania, zostawienie polubienia, komentarza i podbicia, żeby film szerzył się dalej, szerzył się dalej, szedł dalej w świat. I w sumie to tyle. Także zapraszam do materiału.
Żurawski podaje do Krzynówka, Krzynówek dośrodkowanie, ale jest tam Adam Skalski i...
I gol! Drugi gol dla Polski, trybuny szaleją!
Trener mówi, że nieźle mi idzie. Muszę tylko poćwiczyć kopanie i plucie.
Ani się waż.
Kochanie, mam takie pytanie, czy to są te slipy, <laughs> które sobie wybrałeś? Uuu, wiatr w nich będzie hulał.
No i cyk, młody za piętnaście lat ten tekst będzie musiał przerabiać na terapii.
Halo? Chwileczkę. Karolino, jakiś mężczyzna do ciebie mówi, że jest twoim ojcem. Odważny człowiek. Tak właśnie jest tutaj.
E, <clears throat> witam cię, ojcze. Ach, to miło. Do widzenia.
O, co za przemiła rozmowa. Karolino, twój ojciec jest w Warszawie? Jaki on jest?
Moje całkowite przeciwieństwo, nie mam ze sobą nic wspólnego.
O matko, to koniecznie musimy go poznać. Znaczy, nie to, żeby charakter Karoliny komukolwiek przeszkadzał.
Ach, jak chętnie go poznam.
Ale ja nie mam czasu, żeby się z nim spotkać.
<laughs>
Nie no, widziałam się z nim w zeszłym roku. Byliśmy razem na obiedzie i wracaliśmy tą samą taksówką.
Toście poszaleli. Karolino, musisz mieć czas dla własnego ojca. Moja matka zawsze mówi tak.
Nie kupuj wody, bo z kranu leci za darmo.
Nie. <laughs>
Nie chwal dnia przed kolacją.
Nie. Moja matka mówi tak, kochanie, ojca i matkę masz tylko jedną. Albo na odwrót, matkę.
Co ty tam mamroczysz?
Ojca masz. Musisz go zaprosić tutaj. Kondzio zrobi coś domowego na obiad.
I, I to jest doskonały pomysł.
Oj, tu się kompletnie z tym nie zgodzę. Rodzina jest ważna, ale to nie znaczy, że za wszelką cenę musimy za nią stać. Sytuacje są różne, a ludzie są jeszcze różniejsi.
O, w sumie może mój ojciec chciałby poznać mężczyznę mojego życia.
O, jego też zaproś.
No, ja go nadmucham i posadzę na zwykłym miejscu.
Okej, od tej strony Karoliny nie znaliśmy jeszcze, także chyba faktycznie może lepiej, lepiej jej nie denerwować za bardzo.
Obiad dla mojego ojca musi być perfekcyjnie przygotowany. On jest surowy, bezwzględny i wymagający. Wy nie macie pojęcia, jak to jest przebywać z takim człowiekiem.
Najmniejszego.
Najmniejszego.
Max, to co ty? Ty założyłeś krawat w samolociki?
No to co?
A nie masz czegoś stateczki? Mój ojciec jest żeglarzem, a zresztą nieważne. Sama ci kupię.
Mówi krawat, a myśli slipy.
O, ja widzę, że Karolina jest bardzo mocno zaoferowana wizytą ojca. Z początku w sumie tak nie wyglądało.
Tam, że byłeś na meczu.
Byłem!
No to co się tak nic nie upaćkałeś?
Bo, bo w szatni nie ma błota.
Zamknij się, jutro będę grał.
Mm, ławka rezerwowych.
Leszcz.
Kochanie, nie denerwuj się. Liczy się sukces drużyny, a nie sukces jednostki. Tak zawsze powtarzał mój trener, jak mnie sadzał na ławce rezerwowych.
Stop, to, nie, dosyć, puść ją, puść ją, do gdzie? No siostrę, no co tam, ja, ja mam inny pomysł. W sobotę jest mecz, kupujemy bilety i obejrzymy, jak prawdziwi zawodowcy strzelają gole.
O wow, to brzmi jak świetna rozrywka. Znaczy, może Adaś się będzie akurat cieszył, ale dla mnie to by była chyba bardziej kara.
No, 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 no. Córcia, wciąż tak samo młodo wyglądasz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj jestem, tato.
Poczucie humoru odziedziczyła po swojej matce. Zerowe.
Może zwariowałam, ale już go lubię.
Ale, ale co dalej?
O matko, aż przez ten ekran da się wyczuć, jak bardzo to jest niekomfortowy obiad dla Karoliny. Wszyscy się śmieją, tylko nie ona.
A słuchajcie, a słuchajcie, co mnie się przytrafiło. Byłyśmy z koleżanką na basenie i zatrzasnęły się drzwi do przebieralni i z- zostałyśmy całe ociekające wodą. Bez ręczników. Jeszcze nie miałyśmy klapek.
Okej, jak przed chwilą powiedziałem, że było niekomfortowo, tak teraz jest już po prostu poza skalą. Po takiej sytuacji chyba bym się zapadł pod ziemię, zmienił nazwisko i twarz.
Pozałatwiam interesy i wracam do siebie.
A czy ja mówiłam wam już, że ym, kupiłam sobie nowy dywan?
Podczas tego obiadu jeszcze nie.
Chcę porozmawiać z prawnikiem o mojej nowej inwestycji, a potem pójdę na koncert Kai.
Kai, to znaczy um, <laughs> Katarzyny Rujens z domu Szczot, urodzonej tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku piątego listopada w Warszawie.
Chyba Frania ją bardzo lubi. Albo stalkuje w sumie.
Tak, a jesteś jej fanką?
<laughs> No raczej. A jak nazwać dawanie dwóch stów ochroniarzowi za kawałek gumy, który jej się przylepił do obcasa?
Panno Maj, czy to jest to coś w ramce, co wisi w pani pokoju?
Nie, nie, to to jest jej ząb mleczny.
Moja firma jest jednym ze sponsorów trasy koncertowej Kai. Mm, świetnie się znamy.
Świrujesz!
Nianiu Franiu, my jesteśmy łapińscy, my nie świrujemy. Ja nie lubię jej piosenek.
Karolina, nikt ci nie pytał o zdanie. Znaczy, słuchajcie, żeby nie było, tutaj akurat Karolina powinna być w centrum uwagi. No bo to jest jej tata, nie? Ale tu chyba z tymi relacjami coś jest nie tak.
Nie wiedziałem, że nie lubisz Kai. W takim razie, Franiu, może ty pójdziesz ze mną na koncert.
No maj.
Za dużo szczęścia naraz.
Mamy bilety w pierwszym rzędzie.
Panno Maj!
Widzieliście, jak fajnie wywróciła oczami? Fajne.
Na koncercie trzeba będzie ją przywiązać.
Ja nie wiem, czy w takim razie to jest dobry pomysł, żeby Franię brać na ten koncert. Ona tam zawału dostanie.
Po koncercie jesteśmy zaproszeni za kulisy.
Jak?
Nic mi nie jest.
O.
Nic mi nie jest.
Yy, nie masz nic przeciwko, prawda, kochanie? Przecież jej nie znosisz.
To było o Frani czy Kai?
Ależ skąd? Bawcie się dobrze.
No, cieszę się, że wszystko jest w porządku.
Szczerze mówiąc, nie wierzę, że to powiem, ale Frania chyba nie powinna iść na ten koncert. Ja wiem, że ona z Karoliną nie ma jakichś takich bliższych relacji, tylko, tylko wydaje mi się, że, że, że nie wiem, powinna chyba zrezygnować.
Konradzie, otwieraj szampana. Polski Związek Filmowców i Twórców Telewizyjnych poprosił mnie w końcu, żebym wygłosił przemówienie na zjeździe.
Jak to pan? A prezes telewizji?
Yy, za granicą.
A dyrektor działu fabularnego?
Zajęty.
No a ten producent od czasopism.
Siedzi. Nie, nieważne. Yy, przygotuj szary garnitur na sobotę.
I adidasy?
Jakie adidasy? Pia... Aha, ojej, au. O, zapomniałem, że zabieram Adasia na ten cholerny mecz.
Bingo.
Max.
Karolino, czy ty wiesz, jaki ja mam problem?
Wiesz, jaki ja mam problem?
A jaki ja mam problem? Znaczy, w sumie, w sumie chyba nie mam problemu. Ale mogę dzisiaj trochę dziwnie gadać, bo wróciłem z pobierania krwi i straciłem niecałe pół litra krwi. I jestem taki trochę, trochę jak w teledysku.
Mój ojciec zniknął. Nie wiadomo, gdzie jest, może leży gdzieś w rowie.
Nigdzie nie zniknął, poszedł z Franią na zakupy.
No to jeszcze gorzej.
No co, zazdrosna jesteś?
Po prostu ona zabiera mu, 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 mu czas, a, a czas to pieniądz.
A i jego pieniądz będzie w końcu jej pieniądzem.
No właśnie. No to chyba <laughs> naturalne, że jestem zaniepokojona, prawda?
Wiesz, ta sukienka będzie wyglądać na tobie obłędnie.
Czy na pewno tata Karoliny patrzy na Franię w taki sposób, w jaki Frania myśli?
Na razie, kotku.
Kotku? Kądziu, jak cię boli noga, to załóż sobie wygodne kapcie.
To już prędzej pan Skalski pozwoliłby mi podawać obiad w Bermudach. Jak zakupy?
Cudownie. Wicio jest dla mnie naprawdę cudowny. Czuję się, jakbym była kopciuszkiem.
No to pamiętaj o złej siostrze.
Gdzie oni do diabła są? Ja nie mogę uwierzyć, że ich jeszcze nie ma.
Kogo?
Misia Gogo.
Matko jedyna, jak się Karolina zaraz dowie, że tatuś przepuszcza majątek ich rodzinny na ubrania dla Frani, to ona chyba tam padnie.
Karolino, chyba nie masz pretensji do mnie, że spędzam trochę czasu z twoim ojcem.
Nie rozśmieszaj mnie. W ogóle mnie to nie obchodzi.
A to dobrze, bo jak się pobiorą, to ona zostanie twoją nową mamusią.
O rany boskie. Zemdlała.
Pobrudzisz szminką kanapę.
Halo?
Może podam jej sole trzeźwiące?
Adaś, dawaj twojego trampka.
Od razu się obudziła.
Naprawdę musiało to Karolinę mocno uderzyć, skoro nawet trampki nie są w stanie jej obudzić.
Kochanie, nie denerwuj się. Jak tylko twój ojciec przepisze na mnie cały spadek, to od razu ci coś odpalę. Boże, przecież żartowałam. Curunia! Mamuni!
Nie igraj ze mną, nianiu Franiu, bo kiedyś w nocy ukręcę ci ten kudłaty łeb.
O rany. Chyba od dziś zacznę spać z jednym otwartym okiem.
Ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby jeszcze zatrudnienie dodatkowej ochrony do pokoju, bo to może się bardzo źle skończyć.
Co zrobiłem?
No to raczej ja.
A to chętnie posłucham.
Ech, wiesz, że chciałem w sobotę pójść z tobą na ten mecz.
Ale nie masz czasu. Trudno.
No właśnie o to chodzi, że, że nie mam czasu.
Tato, mówię przecież, nie ma problemu.
Ja wiem, że jesteś rozczarowany, ale ja całymi latami czekałem na to, żeby wygłosić przemówienie na zjeździe i, i, i właśnie w tą sobotę...
Tato, powiedziałem, nie ma problemu.
Nie ma problemu, synku. Dziękuję.
A potem ojcowie w szoku, że dzieci za bardzo nie są do nich przywiązane, no. Tak nie wolno robić dziecku. Jak już mu coś się obieca, to się tego trzyma.
Dlaczego pan nie chce iść z nim na ten mecz? Nie widzi pan, że łamie mu pan serce?
Panno Franiu, sama pani słyszała, powiedział, nie ma problemu.
No tak, oczywiście, że tak powiedział. Dzieci tak zawsze gadają. Ale tak naprawdę w środku no nie chcą pokazać, że cierpią. Trzeba odczytywać sygnały. One są osowiałe, smutne. A czasami dostają e, napadów złości. A jak zawiedzie cała nadzieja, to stają się nawet agresywne.
Jezus Maria, biedny ten Konrad. Ile razy on w tą nogę dostał dzisiaj? No z pięć lekko.
On, mamo, zobacz, wyglądam zupełnie jak Kaja.
Wow! A! To jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Ubieram moją córkę na koncert Kai!
Myślałam, że najszczęśliwszy będzie, jak będziesz mnie ubierała do ślubu.
Nauczyłam cieszyć się codziennością.
Ech, jo.
Co się stało? Zbyt wcześnie osiągnęłaś szczyt podniecenia i teraz opuszcza cię ochota.
Nie. Wydaje mi się, że nie powinnam iść na ten koncert.
Ale co za bzdura.
O, czyżby moralność zapukała do Frani? To dobrze, bo w sumie trochę mi się ona nie podoba w tym odcinku. W sensie, zwykle jest taka bardziej altruistyczna wobec innych.
Witold powinien zaprosić swoją córkę, a nie mnie?
Ale przecież Karolina powiedziała, że nie chce iść.
Ale ona tak tylko gada, mamo, nie rozumiesz? Oni się bardzo kochają, tylko nie mogą tego okazać. Oni są jak dwa pociągi w tunelu. Jeden jest ekspresowy, a drugi osobowy. I tak jadą, jadą w tunelu i nie mogą się spotkać.
Uuu, A co mnie to obchodzi? Idziesz.
Nie.
Nie wnerwiaj mnie. Dlaczego nie?
To, to, mama teraz właśnie powinna powiedzieć, że jest bardzo dumna z postawy córki, że fajnie, że mimo tego, że ma okazję spełnić jakieś tam swoje marzenie, to w tym wszystkim patrzy na innych.
Zawsze mi mówiłeś, że najważniejsza jest rodzina, prawda?
Ale nasza rodzina, nasza, nie ich. Oskarżam cię o łez strumienie, o osamotnienie, zdradę i gniew.
O strumienie, o zapomnienie, radę i...
Testosteron.
A i to chyba na tyle z tej moralnej dyskusji. No ale cóż, no Frania przynajmniej próbowała, tak?
Dzień dobry, Konradzie.
Rozumiem, że nie chce pan e, drinka.
Nie, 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 nie.
Chwała Bogu.
Albo proszę szklaneczkę soku jabłkowego, bez lodu.
Nawet jakbym go wrzucił, to i tak się rozpuści, zanim wrócę.
O! O, w tej sukience wyglądasz jak księżniczka.
Tylko dlaczego rechocze jak żaba?
Mój Boże, nie mogę uwierzyć, że zaraz mu to powiem. <laughs>
Ale co takiego? Zaraz, zaraz, czyżby Frania podczas schodzenia z góry nagle stwierdziła, że to jednak nie jest dobry pomysł, żeby iść na ten koncert?
Nie mogę iść z tobą na ten koncert.
Jak to nie? Dlaczego? <laughs>
Bo myślę, że powinieneś iść z Karoliną.
Ale ja chcę iść z tobą.
Naprawdę, idziemy. <laughs> O nie, nie, żartowałam.
Testosteron.
Mamo, przestań!
Franiu, przecież to śmieszne. Karolina wcale nie chce ze mną iść.
Nie, nie, ona chce, tylko się denerwuje, boi się, bo, bo nie wie, czy ty chcesz przebywać z nią. Ona na pewno chce z tobą, tylko to hmm. jest strasznie zagmatwane.
Bardzo zagmatwane. I w sumie chyba lepiej by było, jakby po prostu by doszło do tej rozmowy ojca z córką.
Próbowałem zbliżyć się do Karoliny, ale ona mnie odpycha. Nie chce mojego towarzystwa.
Chcę, chcę, chcę. Idźcie.
Frania, jesteś niezwykle mądrą kobietą. Mm.
Tato!
Po swojej matce odziedziczyła też wyczucie chwili.
O wow, no to teraz to mają przechlapane po całości. Jak teraz wytłumaczą Karolinie, że Frania nie będzie jej nową mamą?
Kądziu, leć po śrubokręt do kuchni.
No, ale nie możemy wziąć jej głodem?
Mamo, weź no swoim paznokciem. O! Ona ma dobre paznokcie, całe życie mnie prześladowała. Wszystko otwierała. Moje listy otwierała, szkatułki. W ogóle, będąc nastolatką, nie miałam życia osobistego.
Karolino?
Nie rozmawiam z tobą!
Dobra, ja wchodzę. Kryjcie mnie.
O matko, tak w łazience, żeby palić? To cały dom potem będzie tym śmierdział.
O nie, moja panno. Nie będziesz urządzać histerii w moim domu!
To nie jest twój dom. I to nie jest twoja sprawa. Jeśli sobie już tak w ogóle milutko rozmawiamy, to powiem ci coś na uszko.
A?
Brzydzę się tobą!
O, przynajmniej się otworzyła. <laughs> Muszę porozmawiać z tobą o twoim ojcu. Nie możesz go ciągle odpychać, odtrącać.
Ja nikogo nie odpycham.
Na miłość boską, miałaś po prostu paproch we włosach.
No, chyba mamy zupełnie inną definicję odpychania innych w takim razie, skoro Karolina uważa, że tego nie robi.
Nikt mnie nie rozumie. Wszyscy myślą, że jestem zimną i egoistyczną wiedźmą.
Wszystko w porządku?
Tak, tak.
Frania miała rację. Powinienem był spędzać więcej czasu z Karoliną, gdy była mała.
W tych sprawach Frania zazwyczaj ma rację.
Nie no, Karolina, bez przesady. Nikt cię wiedźmą jeszcze nie nazywał. Znaczy, yy, no, dogadacie się z tatą.
A ja nie wiem, co ja mam robić.
O Boże. Karolino, spokojnie, wszystko będzie dobrze. Kochanie. Proszę państwa, y, y, czy jest ktoś z członków rodziny?
Nie, nie Będzie dobrze, nic.
O. Nigdy nie widziałem, żeby płakała. No może poza krachem na giełdzie w dziewięćdziesiątym dziewiątym. O.
Nie no, Frania to powinna zrezygnować z roli niani. Ona byłaby idealną mediatorką.
Teraz zapytaj jej, czy chce z tobą iść na koncert.
Kotku, będę się bardzo cieszył, jeśli pójdziesz ze mną na koncert.
Naprawdę?
<laughs> Wiesz, Karolino, to wielkie szczęście mieć taką przyjaciółkę jak Frania.
Tak, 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 ja wiem. Ona jest cudowna.
Mhm.
I pożyczy mi swoją sukienkę.
Okej, dobra, tutaj wiadomo, fajnie, fajnie, że tak podstępem Karolina tutaj tą sukienkę sobie chce wyciągnąć, ale dlaczego ona w ogóle chce pożyczać coś od Frani? Czy ona tym samym przyznaje, że Frania ma dobry gust?
Panno Franiu, zrobiła pani coś dla Karoliny bardzo, bardzo szlachetnego. Ja pójdę za pani pięknym przykładem.
Bardzo pana przepraszam.
Tak? Fajnie. <laughs> Też pan będzie tak nieszczęśliwy jak ja.
Co jest? O co chodzi? Przestań. Dobre wieści, synu? Odwołuję swoje przemówienie na zjeździe, żeby wziąć cię na mecz w sobotę.
Złe wieści, tato. Mam już inne plany.
O, i go ograł nieźle w sumie. I tak szczerze mówiąc, Max nie może mieć za bardzo problemu do, do syna, że w sumie już zaplanował ten dzień, bo to on pierwszy go wystawił.
Ale przecież bardzo chciałeś pójść.
Przecież już ci mówiłem, że nie.
A, ale wcale tak nie myślałeś.
Myślałem i chyba nie mogłem powiedzieć tego jaśniej.
Panno Franiu?
Ale rzeczywiście powiedział przecież, że nie ma problemu.
Nie no, panno Franiu.
Ale co?
Takie jest życie, tato. Pójdziemy innym razem.
No cóż, Max właśnie nauczył się kolejnej lekcji i to w sumie sam sobie ją zafundował, jakby na to nie patrzeć. Mam tylko nadzieję, że jeszcze uda mu się odkręcić to jego odwołanie swoich planów.
Ech, ja ją kocham bardziej, wiesz? Ja kocham ją pierwszą. <laughs> Ale ja ją będę kochała ostatnia, mamusiu. <laughs>
Oj dobra, ten moment musimy skipnąć, bo coś czuję, że skończy się to wyciszonym dźwiękiem na całym materiale, a tego wolałbym uniknąć.
Witam piękne panie. Mam dla was małą niespodziankę.
No, cześć dziewczyny. Mam nadzieję, że to z miłości.
Tyle dobrego, że zdążył ją zobaczyć chociaż przez te parę sekund, bo coś czuję, że wstaną dopiero następnego dnia, jak wszystko się już skończy. No ale no niemniej jednak właśnie skończyliśmy też ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i że mój plączący się język gdzieś tam po drodze nie będzie wam przeszkadzał. Tym samym morałem dzisiejszego odcinka jest to, że czasami warto spojrzeć na innych, a nie tylko na czubek własnego nosa, bo w sumie można nawet więcej na tym ugrać. Ode mnie to na tyle. Standardowo pamiętajcie, że wszystkie linki do moich socjali znajdziecie w opisie, także zachęcam was do zapoznania się. Ja wam życzę miłej środy, no i co? Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i cześć!